Zapraszam na ósmy odcinek naszego kursu języka angielskiego na poziomie podstawowym. Dzisiaj zaczniemy tworzenie pierwszych zdań w języku angielskim. Spróbujmy się ich nauczyć, będą one naszą podstawą, taką podstawową bazą do nauki języka angielskiego, do mówienia w języku angielskim. Zaczynamy. My name is Franek. My name is Franek. My name's Franek. My name's Franek. I tutaj widzimy bardzo wyraźnie y, dwa sposoby zapisywania i chyba dwa sposoby wymawiania również tego zdania. To my name is Franek jest bardzo poprawne gramatycznie, tak i to drugie, ale to drugie jest częściej używane w wymowie. My name's Franek, dlatego że po prostu łatwiej się wymawia, a ten apostrof jest skrótem, który będziecie widzieć wiele razy w języku angielskim. My name is Franek, my name's Franek. Mam na imię Franek. Później wyjaśnimy, skąd się bierze ten skrót i ten apostrof tutaj. Idźmy dalej. What is your name? What is your name? What's your name? What's your name? What is your name? What's your name? Jak masz na imię? How are you? How are you? How are you? How are you? Jak się masz? How are you? I'm fine. I am fine, thanks. How are you? I am fine, thanks. Ale bardzo często będzie ta druga forma. How are you? I'm fine, thanks. I'm fine, thanks. Jak się masz? Dziękuję, dobrze. I w wymowie będziemy bardzo często stosować właśnie tą drugą formę. How are you? I'm fine, thanks. This is my house. To jest mój dom. This is my house. This is my house. This is my house. This is my house. The house is low and red. The house is low and red. Dom jest niski i czerwony. The house is low and red. The house is low and red. The house is low and red.
This is a dog. The dog is big and black. This is a dog. The dog is big and black. This is a dog. The dog is big and black. This is a dog. The dog is big and black. To jest pies. Pies jest duży i czarny. I drink coffee. I drink coffee. My coffee is black and you drink coffee with milk and sugar. Ja piję kawę. Moja kawa jest czarna, a ty pijesz kawę z mlekiem i cukrem. Zwykle pijamy taką kawę. Tutaj nie chodzi o czynność, która się dokonuje w tym momencie. To nie jest tak, że ja mam filiżankę przy ustach i w tym momencie siorbię kawę, ale zwykle, kiedy siadamy do kawy we dwoje, to pijemy kawę. Ja piję czarną, a ty pijesz z mlekiem i cukrem. I drink coffee. My coffee is black and you drink coffee with milk and sugar. The red house is old. The red house is old. Czerwony dom jest stary. The red house is old. The red house is old. Ten, przed którym stoimy, czerwony dom jest stary. The red house is old. We make our first sentences. We make our first sentences. Tworzymy nasze pierwsze zdania. Liczba mnoga. Sentences. Zdania. We make our first sentences. Tworzymy nasze pierwsze zdania. Gdybyśmy chcieli powiedzieć tutaj, tworzymy nasze pierwsze zdanie, musielibyśmy na końcu w pisowni opuścić to S i wymowa brzmiałaby we make our first sentence. Ale tutaj mamy napisane we make our first sentences. Tworzymy nasze pierwsze zdania. The cat and the dog are white. The cat and the dog are white. Patrzymy na kota i psa, które bawią się i stwierdzamy the cat and the dog are white. No już niedługo, bo bawią się w ciemnym piachu. The cat and the dog are white. I po tej zabawie na pewno nie będą już białe. Ale jeszcze są. What do you think? Co myślisz? What do you think? Generalnie co myślisz? Nie w tej chwili, tylko na przykład o sytuacji, którą ci przedstawiam od trzech godzin. Nie słuchasz? No właśnie. What do you think? Mówisz, mówisz, mówisz i pytasz swojego, swojego rozmówcę, co myślisz o tej sytuacji. What do you think?
Turn left. Skręć w lewo. Turn right. Skręć w prawo. Turn left. Turn right. The boy and the old man are son and father. Chłopak i stary mężczyzna to syn i ojciec. Właściwie są synem i ojcem. The boy and the old man are son and father. The boy and the old man are son and father. The boy and the old man are son and father. This is my mother. To jest moja matka. This is my mother. This is my mother. This is my cat. The cat is blue and white. This is my cat. The cat is blue and white. To jest mój kot. Kot jest niebieski i biały. Wierzę w to, że koty są dziwne i według mnie może być niebiesko-biały kot. This is my cat. The cat is blue and white. This is my cat. The cat is blue and white. This is a university. The university is big. This is a university. The university is big. To jest uniwersytet. Uniwersytet jest duży. To jest uniwersytet. Uniwersytet jest duży. This is a university. The university is big. It is great. It is great. Świetnie. Kurna, świetnie. It is great. To jest świetne. To jest świetne przedstawienie. It is great. Great. It is great. Help me. Help me. Pomóż mi. Help me. Help me. Właśnie utworzyliśmy nasze dwadzieścia pierwszych zdań. Jeśli chcesz opanować język, to ćwicz w każdej wolnej chwili. Powtarzaj, powtarzaj i jeszcze raz powtarzaj. Zobacz, to nie jest trudne. Nie jest tak trudne, jakby się mogło wydawać. Wystarczy tylko troszkę poćwiczyć. Ćwicz. I zapraszam Cię na kolejny odcinek, dziewiąty już naszego darmowego kursu języka angielskiego na poziomie podstawowym. Cześć!